Brawl Talk w minutę. Dwie nowe postacie, Ali i Trunk. Ali strzela trochę jak Miko, a ult to zniknięcie. I będzie to mityczna postać. Trunk natomiast to epicki zadymiarz i jego strzały są na blisko, a jego ult to szarża. Teraz nowe hiperki, których jest 9. Następna rzecz to powrót eventu Anioły i Demony w nowej wersji. Teraz pora na nowy karnet Pro i skinem do niego będzie skin do Dynamike'a. Kolejną rzeczą jest nowy Trophy Road, który będzie połączony ze Star Parkiem i będziemy odblokowywać miejscówki. Ponadto będą wyczyny i za nie będziemy otrzymywali nagrody. Masterie zostają usunięte. Teraz pora na nowe tryby gry, którymi są zbijak. Jak trafimy kogoś piłką, to on ginie. Następne tryby to walka rycerzy, w którym zbiera się trofea. Ostatni tryb to Token Run, gdzie zbiera się tokeny ze Star Parku. Na koniec reworki postaci, a mianowicie Bulla i Dougha.